Już trzynastego lipca w sobotę o godzinie piętnastej zapraszamy na wyjątkowe wydarzenie Festiwal Drobiowych Smaków Mi to smakuje. Rozpoczynamy występem grupy Breakdance Butterfly Crew. Oficjalne otwarcie festiwalu poprowadzi znany i lubiany Karol Okrasa. Następnie zapraszamy na prezentację stanowisk degustacyjnych oraz konkurs na najlepszą potrawę drobiową. Później scenę przejmie zespół tańca artystycznego Miniatury. W dalszym ciągu wystąpi formacja taneczna Funky Dolls. Następnie na scenie pojawi się Aleksandra Szwed z zespołem. W finalnej części wydarzenia będzie miała miejsce zabawa taneczna na deptaku z zespołem Commerce. Czekają na Ciebie degustacja mięsa drobiowego oraz liczne konkursy z nagrodami. Festiwal Drobiowych Smaków Mi to smakuje. Tutaj każdy znajdzie coś dla siebie. Bądź z nami trzynastego lipca. Organizatorem jest Polski Związek Zrzeszeń Hodowców i Producentów Drobiu. Patronat honorowy Piotr Ryba, burmistrz Krynicy-Zdroju. Projekt finansowany z Funduszu Promocji Mięsa Drobiowego.